Co wymyśliło Porsche, to jest total, moim zdaniem. Ja ich za to kocham. Jak się wjeżdża ładnie brzmiącym samochodem do tunelu, to co się robi?
Przegazówkę.
No i Porsche doszło do wniosku, że przegazówki w sumie dlaczego nie, skoro klienci tego chcą, i opatentowali system, że jak się wjeżdża do tunelu, się przyciska przycisk i się otwierają szyby, samochód przechodzi w tryb sport, w wydechu odsłaniają się te klapki, wszystko po to, żeby za jednym przyciskiem jak najładniej brzmiał. I ja to <laughs> bardzo szanuję.
To jest taki ukłon w stronę starej motoryzacji. Kiedy mam na myśli starej, to nie to, że chodzi o emisję spalin, żeby te samochody paliły V osiem i czarny dym szedł do góry, bo tutaj naprawdę niewiele już osób chce truć e, środowisko, miasta i tak dalej. Natomiast jest coś takiego, że w starej motoryzacji według mnie jest zapach i przede wszystkim właśnie dźwięk. To jest to, za czym tęsknimy my, ci starsi, którzy znamy starszą motoryzację. Jeśli można dać jakąś formę namiastki, czyli tę taką małą radość, chociażby po wjechaniu z tunelu, to ja jestem bardzo za. Szczególnie, że rozumiem, że to nie jest jakoś, albo nie będzie, jakoś specjalnie drogie, specjalnie wymagające dopłat, chociaż znając Porsche może być różnie, tam nawet za pokolorowanie na czarno tylnego napisu jest yy, pozycja w cenniku.